Pirania Grappling Camp, grapplerINFO, jest ze mną Paweł Jaworski, siemanko.
Siemanko.
Paweł, 18. edycja Piranii. Twój debiut, jeżeli chodzi o osobę prowadzącą na obozie. Może na początku opowiadaj, jak wrażenia z obozu.
Także jestem już drugi raz na Piranii. Same wrażenia są bardzo pozytywne. Jestem w stanie tutaj się przygotować pod trialsy, pod najbliższe ogólnie zawody, więc jak najbardziej sama organizacja, sami sparring partnerzy są na najwyższym poziomie, więc dla mnie jak najbardziej na plus i chciałbym przyjeżdżać częściej na obóz.
No właśnie chciałem się cię zapytać, jak się odnajdujesz teraz w roli, oprócz tak bardzo aktywnego zawodnika, także w roli instruktora, bo za tobą taki dość duży przewrót w życiu, przeprowadzka do nowego miasta, osiedlenie się w Akademii Gorilla, z tego co wiemy, to też dużo treningów indywidualnych, prowadzenia. Opowiedz, jak odnajdujesz się w tym podziale ról właśnie, robieniu swoich treningów oraz jakby prowadzenia. Jak to się uzupełnia?
Tak naprawdę już jak mieszkałem w Mławie, w czasie pandemii już byłem zmuszony tak naprawdę, żeby prowadzić zajęcia u siebie na salce, ponieważ miałem taką salkę przy domu i to było jedyne miejsce, gdzie mogliśmy trenować. Więc też mój trener nie mógł uczestniczyć na zajęciach, także byłem zmuszony do tego, żeby prowadzić same treningi. No i jakoś czuję się z tym naturalnie, że startuję, prowadzę zajęcia. Wiadomo, że to jest teraz troszkę większa odpowiedzialność, bo też chciałbym się do tego przykładać i chciałbym, żeby chłopacy, którzy trenują u mnie na grupach, którzy też przychodzą do mnie na zajęcia indywidualne, chciałbym, żeby wygrywali na zawodach, żeby robili bardzo dobre wyniki, także jest troszkę większa presja, ale czuję się z tym w miarę naturalnie i nie jest to jakiś problem dla mnie, że nie daję rady tego połączyć.
Paweł, za tobą tak naprawdę bardzo intensywny i sukcesywny okres startowy. No i tak jak wspomniałem wcześniej, przeprowadzka do Warszawy. Opowiedz, jak odnajdujesz się teraz w tej roli, jak ci się trenuje generalnie w stolicy, właśnie w Gorylu, jak przebiegał ten cały proces przejścia, przeprowadzki, no i jak w jaki sposób wpłynął na twój poziom sportowy i generalnie na życie.
Także do Goryla zacząłem jeździć mniej więcej już w lutym tamtego roku. Złożyło się to jakby wszystko się złożyło przez to, że miałem seminarium w Legionowie, gdzie chłopacy z Tajfuna mnie zaprosili. Też w Gorylu trenował mój znajomy z Mławy, Damian Welens. No i tak się złożyło, że akurat przyjechał Mateusz na seminarium, wtedy pojechałem pierwszy raz do Goryla i tak już raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu przyjeżdżałem do Goryla regularnie. Już we wrześniu przeprowadziłem się do Warszawy. Najpierw tak oficjalnie w celu studiowania, później trochę inaczej się to potoczyło i skupiłem się tylko na jiu-jitsu, a samą przeprowadzkę oceniam na plus, ponieważ pierwszy raz w moim życiu mam kogoś takiego, kto może się skupić Stricte na tym, co powinienem robić, skupiać się na tym, jak powinien się rozwijać, jak powinienem trenować. Dzięki Marcinowi Jędrkowi i Pawłowi Daniszewskiemu bardzo mocno się rozwinąłem jako zawodnik. Troszkę bardziej profesjonalnie już do tego podchodzę i na pewno zrobiłem duży postęp, jeżeli chodzi o moje przygotowanie do samych zawodów i samą formę, jeżeli chodzi o moją dyspozycję na samych zawodach.
Bez wątpienia, Paweł, jednym z twoich największych sukcesów, nie wiem, czy w życiu, to już pewnie sam ocenisz, no ale jest występ na grudniowych Worldsach, No Gi. Może opowiedzmy trochę o tym, ponieważ no, w samym finale chyba udało ci się wygrać z Davidem Asare, czyli z podopiecznym Johna Danahera. Może opowiedz troszeczkę o swoim występie na Worldsach, o odczuciach, jak ci się tam walczyło i o samym uczuciu bycia mistrzem świata w No Gi.
Także tak naprawdę po samych zawodach nic się za bardzo nie zmieniło. Wiadomo, jest to jakiś tytuł, ale to tak naprawdę są tylko purpury i patrząc na taką skalę światową, nikt za bardzo nie zwracał na to uwagi, bo jest bardzo dużo mistrzów w danych kategoriach. Same zawody wyglądały tak, że miałem w sumie 5 walk. 4 z nich wygrałem chyba przed czasem i finał miałem z Davisem. I tu też nie była jakaś spektakularna wygrana, ponieważ wygrałem tylko na karę, ponieważ Davis dostał karę za pasywność, bo się zblokowaliśmy w bodylocku. Więc też nie ma co mówić, że pokonałem Davisa, tylko po prostu sędzia zadecydował i udało się dowieść tą karę. Jeszcze wystartowałem w kategorii Open, gdzie przegrałem w pierwszej walce. Ogólnie w samym wyjeździe bardzo dużo pomógł mi Kamil Wilk, który też był w moim narożniku, bardzo dużo mi podpowiadał, więc też mu jestem bardzo wdzięczny za pomoc. Chciałbym podziękować wszystkim, z którymi byłem na tym wyjeździe, bo to był mój pierwszy wyjazd za granicę, za ocean, więc to też była dość stresująca rzecz, ale oceniam wszystko jak najbardziej na plus i fajnie, że tak się udało zrobić taki wynik.
Jasne, Paweł, to teraz może jeszcze na koniec najbliższe plany startowe, jeżeli chodzi o ten sezon i te takie najważniejsze, które planujesz na najbliższy okres.
Także za tydzień będę startował na trialsach, tak stricte w celu sprawdzenia swojego poziomu względem tego poziomu europejskiego. I tak naprawdę nie mam jakichś większych startów zaplanowanych na ten moment. Chciałbym na pewno w tym roku się skupić na tym, żeby wyjeżdżać jak najczęściej na obozy, gdzieś wyjeżdżać na kampy takie stricte do Akademii Gorilla Koszalin, czy Też do Stanów chciałbym wyjechać, żeby móc potrenować z tymi najlepszymi zawodnikami. No i chciałbym jak najbardziej się obić, jak najwięcej się obić na polskiej, zagranicznej scenie. Także ten rok traktuję jako taki rok, w którym będę mógł się jeszcze bardziej rozwinąć jako zawodnik.
Jasne. To z naszej strony życzymy dużo zdrowia, powodzenia i wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.